Cześć kochani, stylóweczki, stylóweczki i zapraszam Was na kolejny odcinek właśnie moich strojów dnia. Naprawdę, stylóweczki czy nie stylóweczki, ja wiem, że stylizacja to jest na czerwony dywan, to jest coś totalnie odjechanego, ciekawego, więc nazywam ten film 7 dni, 7 stylizacji, bo każdy wie, o co chodzi wtedy, co będzie, nie? <laughs> Natomiast to są po prostu moje zestawy. Ja się ubieram tak totalnie, myślę, że bez jakichś fajerwerków, ale wiem, że część z Was chce oglądać takie filmy, więc jeżeli Was interesuje, co noszę, to po prostu zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli szukacie czegoś w świecie totalnie odjechanego Anny Dello Russo i tym podobnych rzeczy, to nie, to bye bye, <laughs> to się żegnamy od razu na starcie. Natomiast dla tych osób, które zostaną, zostawcie proszę kciuka w górę i zaczynamy. I pierwsze, co dzisiaj mam, jestem akurat w Mango, bo nagrywam dla Was pierwszą część Mango i właśnie skończyłam ją nagrywać, więc zaczynam dzisiaj odwrotnie niż zwykle. Jestem rozebrana z okrycia wierzchniego, a zaraz je założę. I co mam na sobie? Bardzo prosty, taki jasny zestaw. Dzisiaj w ogóle wreszcie się zaczęła fajniejsza pogoda. Jeszcze to nie jest te 25 stopni zapowiadane na święta, ale fajna. I mam na sobie koszulę z H&M, którą kupiłam albo w zeszłym roku, albo 2 lata temu. Ona jest zapinana tutaj na rękawach na guziki, taki normalny mankiet ma, a tylko trochę szerszy. Natomiast ja ją sobie pod trencz podwijam, bo mi jest tak po prostu wygodniej. Nie lubię, jak mnie tam coś blokuje. I to jest koszula zapinana tak na białe guziczki. Można zapiąć pod szyję, można ją troszeczkę tutaj rozchełstać. Nie wiem, czy znacie ten zwrot. Pod szyją, żeby tutaj wpuścić właśnie trochę powietrza. Taka zwyczajna, ale właśnie bardzo mi się spodobała, pamiętam, i dlatego ją zostawiałam, bo to po jakimś mierzymy ze względu na te różowo-białe paski, bo już od jakiegoś czasu czegoś takiego szukałem właśnie. Albo ja to mówię, wiecie, w przestrzeni iluś tam 2-3 lat <laughs> rzeczy wam. W każdym razie została ze mną i się cieszę, bardzo fajnie się w niej czuję. I dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz mam takie zestawienie, że mam koszulę i trencz. Pierwszy raz chyba w życiu, bo nie lubiłam tak wcześniej nosić, ale jakoś dzisiaj ubrałam się tak, założyłam trencz i tak pomyślałam, spoko się czuję. No i tak zostałam. W każdym razie, to jest koszula. Na dole mam jeansy straighty z obecnej kolekcji Zary, te takie szersze. Ja Wam powiedziałam ostatnio właśnie w takim filmie z moimi strojami dnia, że no, będziecie mnie widzieć non-stop w nich <laughs> praktycznie, bo mam dwie pary, które pokochałam czystą miłością. Wszystko, co będę Wam pokazywać, jak będę mogła podlinkować, to Wam podlinkuję, więc spodnie na pewno będziecie mieć podlinkowane. To są takie trochę szersze straighty, takie przed kostkę, no i są hiperwygodne dla mnie. Jeansowe. Na dole to, co ostatnio najczęściej noszę. Ostatnio noszę najczęściej dwie pary butów, albo te tenisówki z Ralpha Laurena, takie białe skórzane, albo czarne skórzane z Karla Lagerfelda.
Ale to dlatego, że jeszcze nie zrobiłam porządków wiosennych i jeszcze mam, wiecie, botki i kozaki wyciągnięte. Emu już na szczęście pochowałam. Ale muszę powyciągać wszystkie mokasyny, loafersy i tak dalej, i tak dalej. Ale na razie mam właśnie wyciągnięte takie dwie pary. No, do wielu rzeczy mi też pasują, więc może jakoś nie płaczę. Teraz tak, pokażę Wam jeszcze torebkę. Dzisiaj mam torebkę Karla. Ten worek bucket bag biały. Też gdzieś tam ostatnio go nosiłam. I jeszcze moim takim elementem, który traktuję jako opaskę często, albo żeby te włosy trochę się tak podniosły na głowie, są okulary. I dzisiaj mam takie, to są z Guessa, kupione na Zalando Lounge dawno temu, z 3 lata temu, może nie wiem, coś takiego. Tak, jeżeli chodzi o biżuterię, no to nie ściągam, mam cały czas to samo, czyli kolczyki kółeczka i kolczyki kółeczka grubsze i kolczyki kółeczka z gwiazdkami od Ani Kruk. Na ustach mam natomiast Maybelline i to są te takie matte lipstick crayon, tylko nie pamiętam odcienia, po prostu taki najbardziej chyba różowy, <laughs> jaki jest. Tak, to teraz założę jeszcze trencz i do tego torebkę na ramię i będziecie widzieć, jak wyglądam tak wychodząc, że tak powiem, z przymierzalni. I to mam na wierzchu, słuchajcie, to jest trencz z Zary, z obecnej kolekcji, z jednego z ostatnich filmów, tylko że ja tam mierzyłam rozmiar M i słuchajcie, ja kupiłam tę M-kę, ale chciałam ją założyć, dobrze, że nie oderwałam metki i założyłam jakąś tam taką bluzę pod spódnię bardzo grubą, ale poczułam, że mnie ciągnie za bardzo w ramionach i stwierdziłam, o nie, nie zostawisz, Agnieszka, tego, bo będziesz <laughs> żałować później. I zamówiłam sobie rozmiar L i on jest większy, już nie wygląda tak, wiecie, jak tak stoję na prosto, to tamten bardzo ładnie wyglądał, tak slim, taliował sylwetkę i tak dalej. Ten też to robi, ale jest taki trochę luźniejszy, więc może nie wygląda to tak właśnie, nie jest ten kształt tak ładnie wycięty idealnie, ale też jest fajny i wygodny. To jest taki krótszy trencz, też z obecnej kolekcji Zary. On kosztuje chyba 350 zł. Mamy tutaj patki różne, jak widzicie, klapeczki. Z tyłu taka pelerynka, pasek. Pasek jest z klamrą taką, bardzo wygodny, to jest taki sztywniejszy materiał, taki jak lubię, słuchajcie. I to jest ten rozmiar właśnie większy. On mi przyszedł w paczce z Zary i tak jak przypuszczałam, jak mówiłam w filmie właśnie Zarowym, że wydaje mi się, że to jest taki materiał, który jak nawet powiesicie gdzieś na wieszaku i on sobie wisi, to on się nie pomnie, nie trzeba go później prasować. W sensie będzie trochę taki, wiecie, no nie będzie idealnie gładki, ale nie zrobi jakichś dramatów. I rzeczywiście tak jest. Słuchajcie, on przyszedł, ja go nawet nie wyprasowałam, tylko go po prostu założyłam. I oczywiście on ma taką fakturę, o tutaj na przykład coś czy coś, ale no też wsiadam do auta, zapinam się w pas, więc tak czy siak zawsze się coś tam trochę pomnie. Natomiast nie jest taki mnący, mnący jak niektóre takie typowo bawełniane trencze. Także mamy tu pasek, tak jak mówiłam. No fajny jest. No i to jest tak naprawdę moja stylowa na dziś. Tak sobie, znaczy stylowa. No mówię stylowa, no mówię stylowa. Tak sobie to wymyśliłam, że tak Właśnie się ubiorę, ten trenczyk do jasnych spodni, do tej koszuli, jaśniejsza torebka, buty, okulary i heja. Także to był zestaw numer 1. I kolejny dzień, kolejny zestaw Agnieszki. Może w tę stronę stanę, bo tu zawsze jest lepsze światło. Słuchajcie, co ja dzisiaj na siebie założyłam? Dzisiaj niby jest chłodno, ale ja i tak jechałam sobie autem, więc się tam nie spinałam za bardzo temperaturą. I mam na sobie, <laughs> uwaga, <laughs> dawno ich nie miałam, te jeansy straighty zarowe z tego sezonu, takie szersze. Widzicie, tak się układają. Trochę mi w pupę wchodzą, bo mam dzisiaj mocno wyciętą bieliznę, ale trudno, <laughs> życie. Takie, wiecie, z luźniejszymi nogawkami, trochę krótsze. Fajna jest właśnie ich ta długość, bo odsłaniają kostkę, więc wyglądamy tak, ta noga wygląda trochę lżej, nie? No bo w takich szerokich spodniach to ogólnie wygląda noga masywniej, ale <laughs> właśnie trochę odbiera tej masywności, jak jest tak krócej. Buty urąbane standardowo od jazdy autem to są te tenisóweczki z Ralph Lauren. Jezu, jakie one są urąbane. Co? <laughs> Za każdym razem to mówię, ale za każdym razem się dziwię, słuchajcie, że mogą być aż tak urąbane, nawet na czubku. No dobra, nieważne, słuchajcie. Dalej, kurtka, którą widziałyście w Mierzymy ostatnim zarowym, bądź przedostatnim, już nie wiem w tym momencie. Ta taka jakby denimowa, ja sobie w niej wywinęłam rękawy, taka właśnie trenczowa, ale nie ani krótka, ani długi trencz, tylko taka właśnie kurteczka. Super się w niej czuję, uwielbiam ją i tam pisały oczywiście laseczki, jakieś babeczki, że ona w ogóle okropna jest i tak dalej, że robi brzuchol wielki. No okej, jakbym ją zapięła, no ale ja nie noszę tak zapięte. Zapięta nie jest tragiczna, ale ja zdecydowanie noszę takie rzeczy rozpięte. Czuję się w niej rewelacyjnie, moim zdaniem jest bardzo, bardzo fajna. Może kolor nie jest w punkt dla mnie, ale jeżeli zestawię ją tak jak na przykład dzisiaj, że mam tutaj jaśniejszy odcień, taki świetlisty bardziej, to po prostu nie przygasza mojej twarzy, nie robi dziwnych rzeczy z kolorem. Mój kolor twarzy jest <laughs> jaki jest życie. Tak, także bardzo ją lubię, jest świetna, naprawdę polecam Wam. I ona kosztuje chyba 189 zł czy coś takiego, więc też nie jest jak na Zarę jakaś hiperdroga. To jest taka, wiecie, bezpodszewkowa do narzucenia. To, co mam pod spodem, to jest top taki ażurowy, który kupiłam w tamtym roku na wiosnę też w Zarze. Taki właśnie też, taką ma idealną długość, nie jest za krótki, nie jest za długi i właśnie fajnie się sprawdza pod jakieś kurteczki, jak już jest tak, wiecie, cieplej, ale jeszcze nie za ciepło, pod coś to moim zdaniem spoko się sprawdza. I pod spodem jeszcze widać, prześwituje top taki beżowy z Intimissimi, który mam milion lat.
Więc to jest też takie komfortowe, powiem Wam, jak zakładam na top, bo to troszeczkę odstaje, nie jest obcisłe, ale nie jest za długie, więc no tak w punkt dla mnie. I do tego mam jeszcze dzisiaj torebkę Bucket Bag z Karla Lagerfelda, tą jedną z trzech kolorów, które mam. Bardzo je lubię, są wygodne, dużo się w nich mieści. Może nie idealnie leżą na ramieniu, ale są spoko. I jeszcze zegarek Baby G. Tak sobie pomyślałam, że dam sobie ciemny zegarek <laughs> dzisiaj, bo cała jestem taka na jasno, ale mam takie detale jak guziki, tu klamra. Przy tej torebce też są jakieś ciemniejsze detale, to niech ten zegarek będzie takim właśnie akcentem, co bym nie była za bardzo rozbielona. Także to jest mój zestaw na dziś. Tak się Agnieszka dla Was dzisiaj prezentuje. Znaczy dla Was, jak dla Was. No widzicie mnie, więc dla Was. Czekajcie. O, Agnieszka musi poprawić wszystko. Nie wiem, czemu jest krzywo. <laughs> Nie mam pojęcia. Nie wiem. A, dlatego, że rękę mam w górze, bo jak tą podnoszę, to też się tak dzieje. Także to był zestaw numer, nie wiem, 2 albo 3, nie pamiętam już, bo jakoś tak w dużych odstępach czasu kręcę te filmy. I słuchajcie, kolejny dzień, kolejny mój zestaw. Dzisiaj się ubrałam bardzo prosto i słuchajcie, przypadkiem jak sprzątałam wieszak ostatnio, to zobaczyłam, że tam jest pudło wciśnięte i w nim były moje letnie tenisówki wiosenno-letnie, te z Tomiego, których mam 3 pary, kupiłam w tamtym roku i które kocham nad życie, więc dzisiaj mam tenisówki z Tomiego, takie w paski właśnie. Uwielbiam je. One są nawet wygodniejsze niż te Ralfy, które ostatnio ciągle nosiłam i niż Karle. I tak, dżinsy te, co ostatnio cały czas noszę na zmianę, jedne i drugie, no bo po prostu są dla mnie najwygodniejsze i najlepiej się w nich czuję. Tym razem białe, straighty, takie szersze z Zary z obecnej kolekcji. No są wygodne i lubię je po prostu, więc... No i nie ukrywam też, że większość moich spodni jest na mnie już za ciasna, <laughs> więc nie za bardzo mam wybór. Tak, tu mam taką krótką kurtkę denimową z Zary. To jest ten taki trenczowy fason, który się pojawił w Zarze w zeszłym roku, ile dobrze pamiętam. Tak. I kupiłam dwie takie. Kupiłam właśnie z takiego trenczowego beżowego materiału i kupiłam później się pojawiła denimowa. To jest jej pierwsze wyjście dzisiaj, słuchajcie, <laughs> dzisiaj z niej zdjęłam metkę i cieszę się, że ją mam. Fajna jest, fajnie się w niej czuję, jest wygodna. Mogłaby być troszkę tak minimalnie dłuższa, o 2 centymetry, ale jest okej. Takie, widzicie, ona jest taka jakby duża, przeskalowana, ale dosyć krótka. Mamy tutaj pasek taki klasyczny, niebieski, jasny, lekko jakby spierany denim, reglanowe rękawy. Zapinana jest też tutaj na guziki, ale jej wiadomo nie zapinam. I tu mamy jeszcze takie paski na rękawach. Do tego mam zegarek Baby G, ten, który zwykle noszę, jeden z trzech moich Baby G, które uwielbiam. Znaczy G-Shocków i Baby G, bo mam i takie, i takie. Okulary też, które często na mnie widzicie, Po prostu takie ciemne okularki kupione na Zalando Lounge z Moschino. Z Moschino. Torba, która też się, myślę, nawet w tym filmie już przewinęła, tak mi się wydaje, bo ostatnio częściej jej używam jakoś. To jest bucket bag z Karla, taki biały w złamanej bieli. I pod spodem mam, <laughs> to muszę się przyznać, słuchajcie, ściągnęłam z prania i nie wyprasowałam taką koszulkę z chyba Stradivariusa, taką totalnie bazową. Kupiłam ją, wydaje mi się, w zeszłym roku albo 2 lata temu. Taką w paski, jakąś białą z trójkątnym dekoltem. Tu mamy krótki rękaw. I to jest taka totalna baza. Nie chciało mi się jej dzisiaj jakoś prasować, więc widzicie, że tu jest trochę zamięta, ale na szczęście za dużo jej nie widać, <laughs> bo jest schowana. Także tak bardzo szybko to jest to, co dzisiaj mam na sobie. Jak na mnie, to słuchajcie, jest trochę taki ewenement, bo ja zazwyczaj noszę okrycia wierzchnie jednak dłuższe, a tu mam krótszą kurtkę, dupka mi wystaje cała jak nie mi, ale takie życie, <laughs> czasem się chce tak, czasem się chce tak. Więc to był kolejny, no, powiedzmy, że outfit, ale wiadomo, to jest po prostu zestaw. Ja tutaj nie stylizuję, słuchajcie, ja nie do końca jestem fanką w ogóle czegoś takiego jak wystylizować się, bo dla mnie to jest trochę takie przebieranie się. Nośmy to, w czym się dobrze czujemy w zgodzie ze sobą. Czy to jest rzecz z najnowszej kolekcji, czy to jest rzecz sprzed 10 lat, czy wiecie, no ja tak mam, ja tak robię i mam nadzieję, że wy też nie jesteście takie, że lecicie za tą modą i tylko ciągle nowsze, a starsze to już w ogóle B. Korzystajmy ze wszystkiego, co mamy. Akurat dzisiaj może nie mam nic takiego starego, starego na sobie, ale w poprzednich stylówach, w poprzednich filmach z tej serii na pewno widziałyście nieraz, że noszę rzeczy, które mają milion lat. Dobra, bo się rozgaduję niepotrzebnie. Idziemy dalej. I kolejny, kolejny dzień, kolejny zestaw Agnieszki. Słuchajcie, co ja dzisiaj mam na sobie? W płaszcz mam na sobie dzisiaj, ale nie mam go teraz. Zostawiłam w aucie z RESERVED ten taki plumeti, który mam taki większy, przeskalowany, no bo dzisiaj jest dosyć zimno, ale stwierdziłam, że nie będę latać w płaszczu po galerii, jakoś mam dzisiaj ochotę lżej. I założyłam na siebie tak sweter z Zary, taki kardigan luźniejszy w granatowe paski, taki właśnie śmietankowy. No a guziki tutaj szylkretowe, to jest chyba z zeszłego roku kolekcja, ile dobrze pamiętam. Ja sobie w nim jeszcze trochę podwijam rękawy, teraz mi się odwinęły akurat, ale podwijam sobie w nim bardziej rękawy jeszcze. Do tego mam spodnie, jesteśmy w Sinsayu, bo właśnie kręciłam drugą część przeglądu Sinsaya. No i mam spodnie z Sinsaya, które Wam pokazywałam z kolei w części pierwszej. To są balloon, tak zwane spodnie, takie szerokie. Czekajcie, mamy coś tam się odsłania. Takie szerokie, właśnie w jasnym kolorze. Pod spodem mam jeszcze tutaj top z Bonprix, taki biały z tych na ramionczkach, które Wam nieraz polecałam, ale one są bardzo fajne. Co jeszcze mam? Buty te, co najczęściej chyba noszę, czyli te z Ralpha Laurena tenisówki. Znowu chcę powiedzieć, że dopiero je umyłam i są brudne, ale nie powiem tego. Ale pucowałam je 15 minut chyba, no ale dobra.
I jeszcze do tego torebka Karla z Seven chyba się nazywa ten model, tak, Seven, też w takim śmietankowym, żółtawym kolorze, taka puffer, Seven Puffer, o, coś takiego. Także tak, dzisiejsza stylowa, dzisiejszy, znaczy no stylowa, bo jak powiem stylowa, to zaraz się ktoś znajdzie, to powie, ja tam nie widzę żadnych stylów, to są po prostu zwykłe ubrania. No tak, no bo to są zwykłe ubrania, bo ja się nie przebieram, nie robię z siebie dziwoląga, <laughs> jak chodzę gdzieś. Nie przebieram się, nie stylizuję, tylko się ubieram, tak żeby mi było wygodniej, żebym się dobrze czuła. Może to jest ta różnica po prostu, a może nie ma różnicy. Także taki szybki look, nawet niepełny, bo bez płaszcza, ale chyba wiecie, który płaszcz już też was zadręczałam nim, bo go lubię bardzo, po prostu pokazywałam 100 tysięcy razy. Więc to jest tak, o, jakby była ładniejsza pogoda, to by było tylko to, może tak. Dzisiaj zaczynamy stylówę od końca, a dla wielu ludzi od początku, jak kręcą tego typu filmy, bo mam ściągnięte z siebie okrycie wierzchnie i nie mam torebki, więc pokazuję Wam to, co mam pod spodem. Jestem w Bershce, kręciłam dzisiaj dla Was Bershkę. Słuchajcie, spodnie, które mam na sobie, to są dżinsy z wysokim stanem, takie z krótszą nogawką. One się nazywają mini flare. Zara, zeszły rok, kolekcja, tak mi się wydaje, albo sprzed 2 lat, ale flery w dalszym ciągu są, tylko po prostu w różnych wersjach kolorystycznych. One się zmieniają w zależności od sezonu. Na nogach mam Tommy Hilfiger Essential, chyba się nazywają, takie tenisóweczki kanwasowe, też dopasowane kolorystycznie. Bardzo je lubię. Mam je od zeszłego roku i mam je w 3 wersjach kolorystycznych. Wszystkie lubię. Świetne są, wygodne, mięciutkie i takie przewiewne, nawet jak jest, słuchajcie, ciepło. Dzisiaj to może ciepło nie jest, ale nawet jak jest lato, to też fajnie się sprawdzają. No i w większości można je prać w pralce. Takie w paski, jak prałam w pralce, w takie drobne paseczki, które widziałyście chyba ostatnio nawet je. Nie wiem, czy nagrałam tą stylizację, znaczy ten zestaw, czy nie. Ale tamte bez problemu wyprałam, a to jak wyprałam, to niestety jakiś taki klej mi wylazł tutaj z przodu na jednym bucie. O, widzicie? Tutaj. I taka plamka się zrobiła, no ale do przeżycia. Dobra, co mam dalej? Tu mam z Sinsaya taki long sleeve luźny w paski. Bardzo go lubię, powiem Wam, bardzo go lubię. Zostawiłam go sobie po jakimś tam mierzymy Sinsayowym, takim domowym, więc tak to się prezentuje na mnie dziś. I do tego mam płaszcz, który tak pięknie rzuciłam tutaj, zaraz Wam pokażę. Tak, i jeżeli chodzi o płaszcz, to to jest płaszcz, tu mam jeszcze okulary słoneczne, które służą mi przez większość czasu jako opaskę, bo dzisiaj w sumie nie ma słońca, ale tak, o. Płaszcz flauszowy, zwykły taki, no on nie wygląda jakoś hiperjakościowo, ale nadrabia kolorem. I to jest Bershka, zeszłoroczna kolekcja. Tak się prezentuje, bardzo go lubię. On ma przepiękny ma ten kolor po prostu. Trochę go widzę, krzywo na sobie ułożyłam. No ale trudno, życie, jak się nosi, to się krzywi. O, ta nerka mi tutaj psuje wszystko, nie? To układanie się tych rzeczy. No ale to przynajmniej jest mi wygodnie z nią. To najważniejsze. I właśnie nerka z Korsa, tak? Michael Kors, tak. To są te nerki, które mam w 3 kolorach.
Ale chyba jednej się bym chciała pozbyć, takiej z monogramami. I mam właśnie czarną i taką beżową, bardzo je lubię. Słuchajcie, ona mi tu zmieściła wodę, zmieściła mi ciężki, duży power bank i jeszcze parę innych większych rzeczy. Dwie pary kluczy, jedne duże do samochodu, drugie jeszcze większe do mieszkania. Także lubię te nerki i mówiłam Wam to już milion razy, zdania nie zmieniam. A jeżeli chodzi, no popatrzcie, nie mogę sobie ułożyć tego. Jeżeli chodzi o okulary, to są te, co najczęściej na mnie widzicie na zmianę z drugimi, czyli z Guessa kupione na Zalando Lounge. Także to jest cały mój dzisiejszy zestaw. Taki bardzo stonowany, nic szalonego. Ja lubię, jak wszystko jest tak na spokojnie zgrane. Kolejny zestaw Agnieszki. Co dzisiaj mam na sobie? No come on, come on. <laughs> Jeansy straight z Zary, białe dzisiaj. Dla odmiany, nie wiem czy dla odmiany, bo już nie wiem, w jakiej kolejności będę Wam pokazywała te moje zestawy, więc w każdym razie te obecne z tego roku, które tak bardzo lubię, mam w dwóch kolorach, to już Wam powtarzałam milion razy. Pod spodem mam też z Zary z zeszłego roku taki top na szerokich ramionczkach bez rękawów, swetrowy, jakby ażurowy w śmietankowym kolorze. No pod spodem jeszcze biały top z Bonprix, który sobie tutaj tak mocno zawinęłam, bo one są długie. No i biustonosz z Bonprix też pod spodem wystaje, prześwituje trochę. Także to jest spód, taka śmietanka. A z wierzchu mam kurtkę ze Stradivariusa z zeszłorocznej, chyba wiosennej kolekcji, tak mi się wydaje. Tak, na 99% zeszłoroczna kolekcja wiosenna Stradivarius. Kurtka z takimi wielkimi kieszeniami cargo tutaj. I ona ma też troczki, można ją sobie ściągnąć na dole, jak ktoś bardzo pragnie. O, w ten sposób, takie dwie duże kieszenie, które są naprawdę kieszeniami. Fajny, taki blady, zielony, trochę militarny odcień. Tutaj mamy krótsze rękawy. O, można je nawet ścisnąć bardziej, widzę, z takim czymś. Bardzo fajna kurtka. Pierwszy raz ją dzisiaj założyłam, ale już tak szczerze to się nie mogłam doczekać. Mamy też kaptur i właśnie stwierdziłam dzisiaj, this is it, to jest ten dzień, kiedy mam ochotę ją założyć, kiedy tak mam vibe'a, jak ją sobie tam zestawię. Prosto, bo ja zawsze prosto zestawiam rzeczy, nie cyrkuję. Mam dzisiaj jeszcze ten mój zegarek Baby G biały. Muszę znowu w nim zmienić godzinę, bo się czas zmienił. I z dodatków jeszcze tak, okulary z Guessa, które bardzo często u mnie widzicie, służą mi jako opaska, a jak wsiadam do auta, wyjeżdżam z galerii, to służą mi jako okulary. Torebka Karla, taka też śmietankowa, Seven, paferkowa Seven. Nie wiem, czy w ostatnim zestawie albo przedostatnim też jej nie miałam, bo tak jakoś lubię do niej wracać na wiosnę. Fajna jest, przyjemna, taka świetlista też. I buciki z Tommy Hilfiger Essentials chyba się nazywają, albo Essential. Takie tenisówki kanwasowe zwykłe, najzwyklejsze na świecie w beżowym kolorze. To, że tak powiem, jak się robi cieplej, to to są moje ulubione buty właśnie. One do bardzo wielu rzeczy pasują. Niestety są troszkę uszkodzone z przodu na nosku, no ale trudno.
W każdym razie to jest taki mój dzisiejszy zestaw. Jasne kolory, zestawione właśnie też z taką jaśniejszą cargo kurtką. Nie ma tutaj przesady w teenage, wydaje mi się. Jest tak wszystko ok. <laughs> No, także to był mój look, szybki look na dziś. No i co? I to chyba by było na tyle. Nie wiem, czy mi się zebrało już 6 czy 7 tych zestawów do pokazania Wam, ale myślę, że chyba ten będzie właśnie ostatni. Także żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że się Wam podobało, że coś może ciekawego, właśnie jakieś takie proste zestawy w jakiś sposób Was może nie tyle zainspirowały, co poddały jakiś pomysł, jak sobie coś tam z czymś zestawić. No i tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie kciuka w górę, jak Wam się podobało. Pa!